Cześć! Idziemy do Olszyny zaktualizować nasz zielnik. Przynajmniej o dwie roślinki. Dawid tam gdzieś już z przodu błądzi. Pewnie będzie zaraz startował dronem. O! Zobaczcie. Tu wszystkie te takie zielone kępki, troszkę jak mech, to będą takie piękne, piękne, wystające z wody białe roślinki. Musicie tu nacieszyć oczy ładnymi widokami, bo w dalszej części odcinka będzie już tylko trud, pot, płacz, krew i znoje. <laughs> Żartuję z tą krwią, krwi nie będzie, chociaż rękę sobie otarłam. Te wszystkie kwiatki, które tutaj widzicie, żółte, to jest knieć błotna i właśnie dzisiaj po nią się między innymi wybieramy, ale tutaj nie będę wchodziła, ponieważ po ostatnim deszczu jest tu bardzo grząsko i mogłabym się zapaść i to by były ostatnie kwiatki, które zerwę do zielnika. A podbiał, który wam pokazywałam już w tamtym odcinku, przekwitł już praktycznie w całości i są dmuchawce. Jest i knieć. Zobaczcie, ile tu jej jest. Tu jest tak cudownie teraz, właśnie przez tą knieć. Jak będziecie zrywać knieć błotną, to musicie bardzo uważać, ponieważ ona ma silne właściwości drażniące. Babcia mnie zawsze straszyła, że jak potrę oko po tym, jak zerwałam knieć błotną, to oślepnę. Nie wiem, czy byłoby aż tak hardkorowo, natomiast ona bardzo podrażnia śluzówkę, także nie można pocierać oczu, ust i oczywiście jeść też nie można. I tak samo jest z tym takim żółtym kwiatkiem, co teraz oczywiście nie pamiętam nazwy, ale wkleję wam tutaj gdzieś tą nazwę teraz, to znaczy Dawid wam wklei i będziecie wiedzieć, o jakiego kwiatka chodzi. On rośnie później na łące. To jest taki mały, żółty kwiatek z długą łodyżką. Bardzo podobny do knieci, tylko oczywiście mniejszy i on działa tak samo drażniąco na śluzówkę. I też go oczywiście nie można jeść. Tu są dosłownie resztki drugiej roślinki, której dzisiaj szukaliśmy. Ostatnio były tutaj u nas w Olszynie całe kobierce A dzisiaj już naprawdę resztki, także ucinam do zielnika. Hops i hops. O tu wszędzie te listki, które widzicie, to właśnie są jej pozostałości. Niestety już przekwita. Przynajmniej u nas. Zerwałam sporo knieci i z części z niej zrobię odlewy w Twoich niezapominajkach. Jeżeli osoby nowe, które tutaj oczywiście witamy na naszym kanale, zastanawiają się, co to są Twoje niezapominajki, to linki do wszystkich naszych biznesów macie w opisie filmu. W tamtym roku odlewy z kniecią cieszyły się dużą popularnością, więc postanowiłam, że dorobię kilka sztuki w tym roku i nawet wymyśliłam dla nich już oryginalną nazwę. Będą się nazywały Królowe Olch. Zanim wrzucę knieć błotną do konserwacji, do Twoich niezapominajek, a kilka gałązek do praski, żeby się nam ładnie sprasowały i wysuszyły na płasko w zielniku, to postanowiłam trochę nacieszyć nią oczy i mam taką fajną, kryształową, przezroczystą ikebanę, do której powkładam kilka gałązek i będą tutaj mi stały na stole w kuchni. Zobaczcie, co przyszło! Myszuś, co to przyszło? Co to przyszło? Proszę na to nie sikać. To jest zamówienie, które do mnie dzisiaj przed chwilą przyszło i to są kwiaty, sadzonki ze sklepu Katarzyny B. Ryjek, nie sikaj, nie sikaj! <laughs> Ryjek właśnie osikał karton. To są osikane kwiatki ze sklepu Katarzyny Bellingham. <laughs> Ten tydzień przywitałam długo wyczekiwaną paczką z sadzonkami od Katarzyny Bellingham. Głównie z bylinami, ale znalazło się tam również kilka roślin jednorocznych do obsadzania donic. Teraz je hartuję, a część bylin już wysadziłam. Kartony oczywiście poszły na tworzenie nowej rabaty. Mijający tydzień był dla nas na serio ciężki. Dawid przyjechał do mnie na wieś na 3 dni, z czego jeden, czyli poniedziałek, poświęciliśmy na sprawy przykre. Niestety mieliśmy pogrzeb w dalszej rodzinie. Do kolejnego wyjazdu Dawida do pracy w Otwocku zostały nam jedynie 2 dni w Niezapominajkach i do nagrania wam odcinka. Zaczął się sezon weselny i ogólnie sezon, w którym jest więcej różnych eventów i w firmach, tak więc oboje znów mamy więcej pracy. Na szczęście majówkę mamy wolną i planujemy zrobić coś wypaśnego koło domu, co oczywiście wam pokażemy.
W tym tygodniu postanowiliśmy dokończyć tworzenie rabaty koło warzywnika. Została nam praktycznie najcięższa część prac, czyli przenoszenie kamieni spod piwnicy przed nową rabatę, bo jak mówiłam Wam w poprzednim odcinku, marzy mi się miejsce z roślinami skalnymi. Część z prac nad tą rabatą pokazywaliśmy Wam już w poprzednim odcinku.
To, co my robimy, to jest głupie, bo nie po to ludzie ciągniki wymyślili i dźwignie różne, żebyśmy my turlali te kamienie.
Ale nie mamy tutaj teraz takich rzeczy i musimy robić to, bo ja chcę mieć tam skalniak. I jeżeli cię nie boli kręgosłup, tylko jesteś po prostu zmęczony, to musisz walczyć i będziesz <laughs> zwycięzcą. Ale jeżeli boli cię kręgosłup, to stopujemy.
Egipcjanie mieli jakieś dźwignie i to robili większe kamienie potrafili przestawiać.
No ale nie mamy narzędzi teraz takich, a musimy to zrobić. To jest na naszej liście. No możemy jechać po jakieś pasy, Dawid, tylko będziemy na to wydawać hajs.
Zatrudnić jakaś korporacja chyba, nie?
Dlaczego? Do motywowania ludzi? <laughs>
Akceptuj.
Nie będziesz jadł obiadu i lunchu. Zrobisz robotę i będziesz głodny, ale usatysfakcjonowany. Nie, nie mogłabym się tak nad ludźmi znęcać. Znęcam się tylko nad mężem. Uważaj,
Przeciwpiechotne?
różowe. Dawid! A może ze styropianu powycinamy i pomalujemy, co? <laughs> Tylko by to trzeba było jakoś dobrze poobciążać, żeby nie odleciało. A pociągniesz trochę w tą?
Tak? To?
W tą. Do mnie.
No dobra. Sam.
Okej.
Sama natura?
No mam nadzieję.
Żeby lasso zrobić, nie? Dobra, przytrzymaj tak.
Ja już naprężę.
Stop! Już po lince. Stop. Jest napięte.
Dobrze. Proszę odejść kawałek.
Już po lince. Podejście 1 500 000. Wiesz co? Może ja nie chcę tego po prostu.
Teraz mówisz.
W sumie wygląda jak pas do karate.
To jest do karate.
Ciutkę, ciutkę już.
Napięło się ładnie?
Napięło. A jakby tak... O właśnie ten odcinek <laughs> powinien się nazywać Syzyfowe prace z żoną.
Weź, bo kamień pęknie.
Mamy takie bloczki z odzysku po stodole, jak jeszcze tutaj stała stodoła, gdzie teraz zrobiliśmy altanę i nie korzystamy z niej, bo mamy składzik i też musimy to sprzątnąć.
O stodole.
Więc jak tam tu stała jeszcze stodoła, to stodoła stała na tych bloczkach. Chyba, nie Dawid?
Tak to wygląda, bo tam były przy niektórych fundamentach takie wykorzystane.
Tak. I będziemy robić z niej schodki. Ale dlaczego ty tak?
I kto powiedział, że na oko nie należy robić?
Idealnie?
Idealnie.
Dzień dobry pani. Dzień dobry. Dzień dobry pani. Dzień dobry. Dzień dobry.
Jakie ptaszory! Chyba z całej wsi bociany muszą być. Przestrzeni będziemy musieli chyba tutaj... Myślę, że jak dokończę obsadzanie tej przestrzeni bylinami, zrobię porządek z warzywnikiem, a z tyłu zacznie rosnąć żywopłot z grabu, to będzie to piękny zakątek na naszej działce. Tak to, słuchajcie, na razie wygląda. Tu są schodki, tu zrobiliśmy ten murek z reszty tych bloczków. Tu będą na wejściu dwie donice. Tu mamy ten prowizoryczną ścieżkę. Zdaję sobie sprawę z nietrwałości tego rozwiązania, ale na razie chciałam sobie przede wszystkim wyznaczyć, gdzie będzie ścieżka, a gdzie będą kwiatki. Tu będzie stał obelisk, no a tam dalej jest warzywnik i w oddali widzicie altanę sąsiada, której za jakiś czas, mam nadzieję, nie będzie widać, bo będzie żywopłot z grabu. Lubię sąsiada, ale chciałabym mieć tu taki zaciszny kącik. Tutaj są hortensje, naparstnice i ostróżki, a po obelisku będzie się piął... Co będzie się pięło po obelisku? Po obelisku będą się pięły klematisy i jakieś jednoroczne pnącza. Tu miałam zamiar wysiać facelię, ale nie wiem, czy nie za późno już na facelię. Ta część tutaj na lewo od schodków jest zdecydowanie mniej dokończona. Brakuje tu bardzo dużo, dużo ziemi, ale powoli, w miarę czasu i możliwości będę sobie tutaj dorzucała ziemi. Na razie to niestety nie wygląda sexy, bo i te kartony wystają i ten pesz tutaj nasz trawnikowy jest taki słaby, tam jest tak wydeptane, ale myślę, że za jakiś czas będzie to super wyglądało. Witamy wszystkich nowych subskrybentów. Dziękujemy za mnóstwo łapek w górę, za pozytywne komentarze i zapraszamy na vloga w przyszłym tygodniu.